Witajcie, Marta Luber z AI Estate. Mam dla Was wyjątkową ofertę. Dom z duszą w Brzeszczach, w spokojnej, cudownej okolicy. 30-arowa działka. Zobaczcie sami. Zapraszam. A tutaj coś wyjątkowego. Kurnik i przestrzeń dla Waszych kurek i innych zwierząt domowych. To idealna propozycja dla osób, które szukają nieruchomości z potencjałem do zamieszkania, remontu czy inwestycji. Dom ma solidne fundamenty, piękną działkę, a przede wszystkim ogrom możliwości. To miejsce, które może zamienić się w prawdziwy rodzinny azyl albo dochodową inwestycję. Zadzwoń, umów się na prezentację i przekonaj się, czy to właśnie tu zacznie się Twój nowy rozdział w życiu. Serdecznie zapraszam.